Witajcie moi drodzy, ja jestem brat Michał i stwierdziłem, że do tego filmu muszę ubrać sutannę. Bo dzisiaj będziemy sobie mówić, a zresztą wiecie, bo przeczytaliście już w opisie, znaczy w tytule. A wiecie, jakie jest największe księżowsko-modowe faux pas, jakie można popełnić? Ale najpierw, jak interesujesz się tematem powołania, to oglądaj dalej, jak się nie interesujesz, to też oglądaj dalej, to przynajmniej będziesz wiedzieć, jakie są najczęstsze problemy, błędy w rozeznawaniu powołania. To jakie jest to największe modowo-księżowskie faux pas? No jasne, jasne spodnie ubrane pod sutanną. No jak to wygląda? No nie mogę na to patrzeć. Chodźmy się przebrać. Wróćmy do tego powołania. Otóż wiele osób, które zastanawia się nad powołaniem, robi to samemu. Nie rób. Nie rób tego sam. Wiele osób, które myśli o powołaniu, zupełnie nie myśli o tym, żeby skontaktować się z powołaniowcem. Hmm. I nie chodzi mi tylko o takie sytuacje, że rozeznaję cały rok i rozeznałem, możecie mnie przyjmować, na co on odpowiada, no fajnie, tylko że jutro się nowicjat zaczyna, ten pierwszy etap, rok zaczynamy i takie sytuacje też się zdarzają, ale powołania po prostu nie rozeznaje się samemu. Rozeznawanie odbywa się po obu stronach, dlatego że musimy się spotkać, porozmawiać, poznać, bo podjęcie takiej drogi to jest wspólna decyzja, tak kandydata i zakonu. Przez YouTube'a się tego nie zrobi, no, no nie. Jak sobie o tym myślę, to tak naprawdę mamy tutaj taki szerszy temat, szerszy problem. Czy nie żyjemy trochę w takiej kulturze tego, że ja sam. Nie chodzi, że samodzielność jest czymś złym, no bo oczywiście, że nie jest. Ale chodzi o takie niedopuszczenie nawet myśli o tym, że mogę się spotkać w tym z drugą osobą. I to nawet nie chodzi o powołanie teraz, ale o cokolwiek. I wydaje mi się, że wiele tracimy w tym nurcie, w tej postawie. Wtedy jakoś tak łatwiej jest odciąć się od wszystkich dookoła. A tym bardziej, jeżeli mówimy o jakichś trudniejszych rzeczach. W jakichś prostych rzeczach to jeszcze, nie? Ale wiadomo, że jak są jakieś trudniejsze sprawy, to ciężko jest nieraz zwrócić się do kogoś. Ale wróćmy do tego głównego wątku, czyli w tym filmiku powołania. Słuchajcie, na przykład u nas jest tak, u jezuitów, że mamy program przygotowawczy. Taki cykl czterech spotkań, gdzie można usłyszeć o duchowości, można doświadczyć tej duchowości, zobaczyć nasz apostolat, czyli gdzie realnie pracują jezuici, no i przede wszystkim No spotkać się z prawdziwymi jezuitami. W sensie nie tylko takimi za amboną, albo nie tylko takimi w internecie. Widać, jak te spotkania są cenne. Dla tych osób, które wstąpią, dla tych osób, które nie wstąpią. To, że ktoś napisze do powołaniowca, to nie oznacza, że od razu musi pakować swoje rzeczy i przyjść pukać do bram klasztoru, nie? Ale takie spotkania pozwalają zmierzyć swoje wyobrażenie z rzeczywistością. I oczywiście można tutaj pewnie znaleźć jeszcze wiele, wiele innych rzeczy, ale myślę, że na dobry początek ta kwestia jest tą pierwszą. No bo jak napiszesz, to nie jest tak, że od razu dostaniesz formularz aplikacyjny. Że już muszę. Nie, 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 nie. To nie o to chodzi. Dlaczego ten filmik powstał? Bo moi drodzy, minęły dwa lata i teraz w niedzielę były dyspozycje. Dyspozycje, czyli taki dokument, w którym ojciec prowincjał oficjalnie ogłasza, gdzie dany jezuita od przyszłego roku będzie pracował. No i ja po dwóch latach pracy tutaj w duszpasterstwie powołań i w Szkole Kontaktu z Bogiem idę dalej. Przychodzi czas na kolejną misję, na kolejne zadania. Ale o tym będzie w innym filmie. Więc jeżeli nie chcesz go przegapić, to zapraszam, żeby zasubskrybować ten kanał i oczywiście zostawić łapkę w górę. No i możecie udostępnić na Facebooku albo gdziekolwiek indziej. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem. Pa, pa.